Dzień dobry, dzień dobry, dwudziesty szósty dzień października i dzisiaj zabrałem się za dokarmianie rzepaku. Tutaj rzepak jest na takim słabszym kawałku i widać mocne braki azotu mimo danego pomiotu, ale tutaj było po cztery pięć ton. Jednak też jest tutaj przedplon żytni i niestety po tym życie rzepaki rozwijają się o wiele gorzej. Tutaj akurat na tym polu też mamy najlepszą obsadę, bo wzeszło praktycznie wszystko. Powschodziło praktycznie wszystko, więc tak jak mam pole, gdzie miałem tą bardzo słabą obsadę, po, po te piętnaście roślin, tam jest po prostu kapusta i tam nie widać żadnych objawów niedoboru, a na tym polu widać, więc stwierdziłem, że jeszcze w prognozach jest, nazwijmy to względne ciepło, ale nie jakieś szaleństwo. Mówię, dobra, dojechała mi dostawa R S M Optima, jest to R S M trzydzieści dwa plus mikroelement o takiej niebieskawej, niebie, niebieskawej barwie, więc mówię, dobra, jeszcze tutaj na ten jeden kawałek po sto litrów, czyli takie dobre tam czterdzieści kilogramów azotu dam, bo wegetacja jeszcze będzie trwała, powolna, bo powolna, ale tego azotu po prostu na tych słabszych miejscach, na tych słabszych placach po prostu brakuje. Więc mówię sobie, tutaj na tym jednym kawałku dorzucę, nareszcie yy, nie robię nic. Jeszcze kilka dni temu tutaj też poszły mm, ostatnie zabiegi na samosiewy i temat rzepaku zamknięty. E, w następnym tygodniu będę robił e, herbicydy w zbożach i de facto e, opryskiwacz, jak i wszystkie inne sprzęty będą już mogły być ukryte. I słuchajcie, przechodzimy z nawożenia rzepaku już jesienne nawożenie pod kukurydzę. Dzisiaj takie resztki obornika, które nie były wywiezione prędzej, trochę mi się tutaj na tej płycie porozpływało, dlatego muszę to upłynnić po prostu na pole. E, wtedy mam jeszcze taką resztkę wapna do wywiezienia. Akurat na tym kawałku będzie totalny miks i gnojowice. E, de facto gnojówkę tutaj z tego, bo zobaczcie, że już wszystko pływa, po prostu pozatykała mi się tutaj, pozatykały mi się odpływy przez tą rzedziznę. Niestety rozwaliły ostatnio, rozwaliły ostatnio poidło i wywoziłem bardziej, bardziej gnojówkę niż gnój. E, dlatego też tutaj nie będę jakoś nie wiadomo jak dużo napełniał na rozrzutniku, żeby mi gdzieś tam na zakręcie kurczę nie wypłynęło. E, rzadko ogólnie wożę na jesieni e, pod uprawy wiosenne, z tego względu, że zazwyczaj wszystko jest wywiezione, a w tym roku po prostu stwierdziłem, że tutaj jeden kawałek, gdzie mam gnojowicę i gdzie mam pole blisko e, domu, to po prostu tam wywiozę i zrobię uprawę na głęboko.
Tak trochę zmieniłem plany, powiem w ten sposób. I no obornik tam już poszedł z tydzień temu, pierwsze, pierwsze trzy rozrzutniki. Tak na bieżąco było wszystko wywożone, a tutaj po prostu taka resztka z ostatniego wywożenia właśnie tego awaryjnego. Tak żeby posprzątać, żeby wszystko mieć puste. Pytaliście się, czy koparka ładowarka nadal jest, nadal jest, z coraz to mocniejszym pęknięciem szyby, ale jakoś tak nie wiem, po prostu nie było okazji, żeby coś tam z niej e, nagrać, a ostatnio dość dużo, dość dużo sobie pracuję. Czy jakieś tam ziemię, rozciąganie, nie, nie rozciąganie, jakieś drobne wykopy, czy do kukurydzy, do suszenia też tutaj jak były przeładunki, e, cały czas koparka, ładowarka była używana. E, za chwilę jeszcze też takie te drobne prace porządkowe będą e, na polu prowadzone. Mam kilka pionków do powyciągania po, po ściętych czereśniach. Dwa lata temu de facto już były ścinane, ale cały czas była tam jakaś uprawa, cały czas było coś. Płoty ściągnęliśmy na wiosnę, już mówię, dobra, te korzenie niech sobie jeszcze tam trochę obumrą i wtedy będzie można je z mniejszym problemem wyciągnąć. Bałem się, że ten gnój mi wypłynie, ale nie wypłynął. Nie wiem, nie widać, nie widać rozrzutnika, trochę tam, tam widać, ale mniejsza o to. Eee, I co, daję taką dawkę po trzydzieści ton na hektarze, trzydzieści trzydzieści pięć, bo na pewno coś jeszcze będzie dorzucone z wiosny, no bo to jest ogólnie e, za mało. Niech się ten gnój tutaj już rozkłada. Muszę się przyznać bez bicia, że na tym polu nie robiłem nic. W sensie wszystkie inne mam potalerzowane. E, potalerzowane. Jedno pole mam zmulczowane, gdzie było takich trochę więcej e, chwastów, po prostu tam był ten ubór trzy lata temu i jeszcze jakieś bylice, niebylice, dziadostwa wychodzą, więc tam to zmulczowałem. E, tutaj nie ruszałem, bo jest bardzo nisko kukurydza e, skoszona. Takie, takie ściernisko. No mam nadzieję, że, że to nie wyjdzie mi bokiem. E, ale, ale no kiedyś też nie mulczowano, nie talerzowano i było ok. Więc mam nadzieję, że, że mi się to czkawką nie odbije. Omacnicy na naszym terenie praktycznie jeszcze nie widać, więc mam nadzieję, że ten jeden rok na tej działce tutaj jakiegoś spustoszenia nam nie zrobi. Co do areału kukurydzy, w przyszłym roku jeden do jednego. Tam, gdzie była kukurydza, tam będzie kukurydza, odejdzie takie zero przecinek osiem hektara e, kukurydzy. Ale na tych działkach, gdzie po prostu mam jakieś problemy glebowe, mam jakieś problemy typu, tak jak na tej mam szesnaście ścieżek G P S wyznaczonych podczas siewu, słupy, domy, no bez sensu jest tutaj bawić się w jakieś uprawy, gdzie trzeba wjeżdżać kilkukrotnie z opryskami, bo No niestety nie idzie tutaj zrobić jakichś, jakichś, że tak powiem, dobrych wydajności. Się człowiek tylko i wyłącznie wkurza, gdzieś siatka przyhaczona, jakiś słup przyhaczony. E, sprzęt na takich działeczkach zawsze dostaje po dupie. E, no i co, jeżeli chodzi o e, gnojowicę, też około trzydziestu metrów sześciennych, a wapno rzucę na najsłabszą część, e, tam gdzie jeszcze trochę problemów z P H jest, bo tutaj wyciągaliśmy z czterech, czterech i pół, mamy teraz pięć, pięć, osiem. E, w ubiegłym roku było wapnowanie po zbiorach, potem była talerzówka wymieszane, na wiosnę pomiot i teraz gnój, więc no kukurydza tutaj będzie miała z roku na rok coraz lepsze stanowisko. Nie pamiętam dokładnie odnośnie tego, czy to zostało zmienione, czy nie. Wiem, że zmiana była taka, że będą te trzy lata liczone odnośnie upraw od roku poprzedniego, czy tego. Więc kukurydza to jeszcze sobie będzie mogła rosnąć, bez jakiegoś tam zmianowania. Na pozostałych działkach podobnie. No trochę mnie to wkurza z tego względu, że <clears throat> pod kukurydzę mam typowo działki przeznaczone takie trudne, czy to glebowo, czy właśnie e, trudne do obróbki. Mm, no i słabo będzie gdzieś tam tą kukurydzę z czymś wymieszać. Chyba że zrobimy jakąś dziką mieszankę ze słonecznikiem. Zobaczymy, przyjdzie czas, będzie rada. No jeszcze przed chwilą miałem rozmowę z inspektorem i z kierownikiem budowy ścieżki rowerowo-pieszej koło nas, która będzie przebiegała. Udało się dogadać wjazdy takie, jakie powinny być, ponieważ oczywiście na projekcie były pięcio- i czterometrowe, więc no, na gospodarstwo trochę słabo, tym bardziej, że główny wjazd mamy dwunastometrowy, dwanaście metrów szerokości, ale udało się te kwestie e, ugadać i dogadać. Niestety nie uda się e, dziabnąć tematu przepływu wody z naszego gospodarstwa, która po prostu trafiała do rowu, który dzisiaj jest zlikwidowany. No i sobie będziemy musieli tam jakoś to sami zagospodarować. Wykopię po prostu jakiś rów wzdłuż płota, żeby ta woda po prostu nam tam znikła, ponieważ jak tutaj był remont pierwszej części drogi powiatowej, zlikwidowano przepust wody, który po prostu szedł od naszego gospodarstwa, szedł w kierunku stawów u sąsiada. No i ten przepust został zlikwidowany. Został zlikwidowany i po prostu doszło do takiej sytuacji w roku dwa tysiące siedemnastym, że wodę mieliśmy bezpośrednio pod chlewnią i bezpośrednio pod starym domem. E, nie było pewnie nigdy tego gdzieś tam widać na filmach, ale nasze gospodarstwo jest w takim lekkim dołku. No i wykopaliśmy wtedy rów Taki na nielegalu trochę, ale ta woda gdzieś tam się zbierała. Ale ten rów teraz po prostu idzie pod ścieżkę rowerowo-pieszą. No i trzeba będzie tą wodę jakoś zagospodarować. A w przypadku budowy dróg nie ma obowiązku ściągania i odciągania wody opadowej, która schodzi chociażby z terenów nieruchomości. Jest tylko i wyłącznie obowiązek zagospodarowania wody na pasie drogowym. Co jest ogólnie śmieszne z tego względu, że z tego względu, że często te rowy po prostu napełniane są przez taką wodę, która z tych nieruchomości odchodzi, bo nie ma po prostu gdzie indziej odejść. No ale przepisy przepisami, całe szczęście, że ścieżka rowerowo-piesza będzie. Potem będzie inwestycja drogowa w przyszłym roku, która będzie bezpośrednio koło naszego też gospodarstwa, więc to będzie mocne utrudnienie, jeżeli zamkną nam na okres żniwny, no ale jakoś trzeba będzie to przeżyć, może uda się, że będzie na jesieni, pożyjemy, zobaczymy. Całe szczęście, że te inwestycje drogowe u nas są, bo kto jeździ na trasie Bysław-Cekcyn, ten wie, że jest po prostu Sodoma i Gomora. Pierwszy odcinek będzie zrobiony w tym roku, e, drugi prawdopodobnie w przyszłym, jeżeli wszystkie finanse się zepną. No, więc trzeba, trzeba będzie trochę zacisnąć zęby e, i jakoś ten okres najgorszy przeciągnąć. A tu już obornik mamy wywieziony. Ładnie porozrzucane cieniutko. Mówię, ściernisko jest bardzo krótko ścięte, więc nie będzie jakiegoś e, większego problemu. No i trzeba będzie to przykryć, ale najpierw biorę się za wywożenie gnojówki, wywożenie gnojowicy, żeby już całe pole było do wieczora po prostu obrzucone i wywiezione. E, a, jeszcze teraz transporcik wapna, taki malutki, ale to już mówiłem tam na takie najsłabsze piachudry po prostu to e, wszystko poleci. Wydaje się dużo, ale nie jest dużo. Bo mówię, trzy rozrzutniki tutaj dosłownie na taki hektarowy ten, ale jest, jest rzadkie, jest dobrze rozrzucone. Dużo słomy, dlatego wydaje się, że tej masy jest od groma, ale, ale w rzeczywistości jest tam, mówię, około trzydziestu ton. Więc to na dzisiaj e, wszystko. Do usłyszenia, do zobaczenia. Nara.